Witam, z tej strony Maxim1980. Dzisiaj z cyklu 15-minutówek pokażę Wam staruteńką FIFA 09. Ktoś mógłby powiedzieć, o Jezu, co za staroć. Dlaczego ten filmik robię ogólnie, jak już jest tych FIFA wyszło, a wyszło. O wiele ładniejszych, o wiele lepszych. Ale powiem szczerze, robię tutaj ten gameplay dla ludzi, którzy ledwo co zakupili konsolę i być może tak jak ja nie są jakimiś wielkimi fanami piłki, a lubią sobie po prostu bardzo sporadycznie pograć w tego typu tytuły, tam ze znajomymi lub coś w tym stylu. Ja dlatego na przykład mam 09 i trzymam ją cały czas. Tym bardziej, że tak naprawdę w tej chwili tą grę można kupić już za 10 zł, także za marne pieniądze, za paczkę fajek możemy kupić już sobie tą grę. Co prawda nie możemy już grać po sieci, no ale tam gdzieś sobie można grać na dwa pady w domciu lub z konsolą. Mamy tutaj, jak widzicie, polską ligę, kilka drużyn, z tym, że niestety wiadomo, nie jest to aktualizowane, bo tam 2009 rok to już troszkę temu minęło. Mamy tutaj różne ligi ogólnie. Wybierzmy sobie tutaj obojętnie, żebyście tutaj mnie nie brali za jakiegoś fana. Niech będzie, zagramy sobie Ruch kontra Górnik. Grę jak sobie załatwicie w polskiej wersji językowej, tak jak mówię, 10-15 zł koszt tej gry, także nie jest to żaden Bóg wie jaki koszt. Strzeliliśmy sobie w kamerę. <laughs> Gra nam się wczytuje. Jak mamy polską wersję, to tutaj mamy polski komentarz naszych zajebistych, w cudzysłowiu, komentatorów. Ja bardzo dawno w ten tytuł nie grałem, chyba rok leżał na półce. Także będę sobie musiał poprzypominać, jak się w ogóle w to gra.
Niezwykle miło jest nam przywitać się z Państwem. Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Jak słyszycie, Szpakowski, Szaranowicz.
Mamy nadzieję na super spektakl.
I gramy. Hahaha, ale sobie wypuściłem.
I będziemy mieli rzut za
Na pewno będziecie się śmiali z mojego skilla, ale tak jak mówię, ja nie gram w FIFA, nie jestem jakimś w ogóle fanem gier piłkarskich.
Brzęczek.
Kiedyś na starego PlayStation 1 grałem w PS-a, ale przeszło mi tak naprawdę bardzo rzadko ze znajomymi po prostu sobie to włączam i trzymam tylko i wyłącznie tą grę.
Ładnie to zrobił. Kapitalne podanie.
Z racji tego, że jakby ktoś chciał w piłkę pograć, to
Czy ta piłka boisko rozpocznie bramkarz.
nie ma problemu.
Polem.
Gdzie to było te szybsze bieganie? Dobra, już mam. Jak widzicie, jak na cenę 10 zł, wiadomo, nie ma tutaj żadnych rewelacji, jeżeli chodzi o grafikę, ale jest całkiem, całkiem.
Udana interwencja.
Za 10 zł myślę, że nawet jak nie jesteście fanami jakimiś piłki, to szkoda nie kupić.
Piłka wzdłuż linii bocznej.
Ja tak szczerze powiem, leje mnie tam FIFA
Brzęczek. Długo rozgrywają piłkę, aby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
2012 czy tam nowsza.
Przeciwnicy stracili piłkę.
Ale rozumiem, że niektórzy, którzy są fanami piłki nożnej, którzy lubią grać te tytuły, będą sobie kupować nowsze tytuły.
Dobry przechwyt na własnej połowie. Rywal aut znakomita. Bardzo blisko pola karnego rywala.
No ale tak jak mówię, ja robię ten gameplay dlatego z tej starej wersji, że być może znajdzie się ktoś taki jak ja, kto nie jest jakimś wielkim fanem piłki, a od czasu do czasu by pograł.
Ładnie odebrał, ale miał kłopoty z zapanowaniem nad Zostawił obronę daleko w tyle.
W którym tu się strzelało? Kółkiem chyba.
Dobrze do przodu. Będzie wyrzut z autu pod polem karnym rywala.
Także jak widzicie, animacyjnie nie jest źle. Grafika to też nie jest tragedia jak za 10 zł.
Obronił, ale piłka na boisku. Ależ on ma ciąg na bramkę. Dobry odbiór, ale niestety już stracił.
Czasami rozśmieszają ci komentatorzy, czasami takie głupoty tutaj pieprzą.
Kto okaże się zwycięzcą w dzisiejszym wyrównanym pojedynku?
Ciekawe, jak sprostają tym oczekiwaniom gracze głównej
Zupełnie jak ja w moich filmikach.
Ależ będzie...
Brawo, bramka!
Ależ ma refleks, coś nieprawdopodobnego. Ładna wymiana. Dobrze odebrał, ale nie zapanował nad piłką. Zahorski. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie.
No i gramy dalej. Na chwilę może pomilczę, niech tutaj Szpakowski z Szaranowiczem aj, komentują.
Zapowiada się interesująco, za moment może być bardzo groźnie. Świetne, odważne wejście i co najważniejsze skuteczne.
Sporo ryzykował, ale jak najbardziej słuszna decyzja.
Dobrze to przejął. Coraz bliżej bramki rywala, ale szansa.
Ale spieprzyłem, oczywiście po co się tam pchałem.
Będzie bardzo groźnie.
Nie będzie groźnie.
Czysta interwencja i jest przy piłce. Uderzenie. Piłka przelatuje obok bramki.
Dobra.
Nie mógł dobrze złożyć się do strzału w tej sytuacji.
Mamy jakieś tam replaye, ale olejmy to. Możemy sobie to przewijać jak tam chcemy, zmieniać kamery, tego typu rzeczy. No ale to już jest standardem w tego typu grach.
To może być szansa na bramkę.
Ale znowu zmarałem.
Litwy.
Ograł go teraz.
Także tutaj powiem jeszcze może, że właśnie z racji zamkniętych serwerów tutaj do gry online na pewno platynki w tej grze nie zrobicie, jeżeli chodzi o Trophy Hunterów, bo
Jest szansa? Nie ma gola. Piłkę ułamek sekundy wcześniej.
Całkowicie mu zeszła z nogi.
tutaj jest tych trofeów po online dość trochę.
Podał do partnera. Godin. Pięknie z daleka, minimalnie nie trafił w bramkę.
Okej. Trzeba się wziąć do kupy <laughs> i coś tam zrobić. Bo tak jak mówię, na razie żenujący poziom moich umiejętności w FIFA. Ale tak jak mówię, przekłada się to na to, że nie jestem fanem gier piłkarskich.
Przedra się przez obronę.
Broni bramkarz!
No i mamy rzut rożny.
Był znakomicie ustawiony. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
Można sobie obejrzeć powtórkę. Okej.
Wrzutu w pole karne. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Strata w ataku. Nieprawdopodobna obrona. Bramkarz wznowił grę.
Dobra, mamy piłkę. Niepotrzebnie myślałem, że ją stracę, bo sobie wypuściłem. Zając.
Dobrze, ucieka obrońcom.
Aj.
Szkoda, niewiele brakowało.
Świetnie wypracował sobie tę sytuację, ale później fatalnie skiksował.
Górą teraz zagrywał do partnera. Dobre rozegranie. Jest szansa na gola.
No i bramka.
A bramka.
To był świetny moment do zdobycia gola.
Na zejście do szatni.
Bramka wyszła.
Ta sytuacja powinna dodać im pewności.
Dobra. No i podejrzewam, że tutaj zaraz będziemy mieli koniec pierwszej połowy.
Zahorski.
No, tak jak myślałem.
W pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0.
Bardzo ważny moment to było zdobyte prowadzenie tuż przed przerwą.
Myślę, że zareaguje trener rywala.
Dobra, i zaczynamy drugą połowę.
Na zdanie szatni, a w drugiej połowie na pewno mocniej.
<clears throat>
Zahorski.
Celnie dobrze. Przejmuje piłkę na własnej połowie.
Dobra, mamy out.
I mamy aut dla Górnika, bardzo blisko pola karnego rywala.
Ja tutaj jeszcze jedną rzecz zobaczę. Możemy sobie tutaj też zarządzać drużyną, możemy sobie zmieniać widok na boisku, także nie jest to tylko takie, jak widzicie, ale to jest standard w grach piłkarskich, także
Oddał piłkę. Ma miejsce, aby przebić pole karne.
to nie jest nic takiego specjalnego.
Kapitalne zagranie i piłka trafia do obrońcy.
Dobra, jakiś kontratak mały.
Odebrał, ale niestety nie opanował.
No, dupa. Nie z moim skillem.
Litwy.
Musiałbym pograć dość trochę, żeby tu się łapać dobrze.
Daje strzał. Nieudana próba doprowadzenia do remisu. Przekazał piłkę partnerowi. Jest okazja!
No i chyba będzie bramka.
Uderza. Jest gol!
Jest.
Powiększają przewagę tą bramką. Różnica między tymi drużynami jest coraz większa.
Świetna akcja w wykonaniu tego zawodnika. Nie dał szans ani obrońcom, ani bramkarzowi.
Dobrze podał.
Źle ustawił się obrońca.
Udanie przerwana akcja.
No to chyba pierwszy filmik, w którym więcej milczę niż coś gadam. Ale tak naprawdę nie znam się na grach piłkarskich, także
Spokojnie gra w prawą stronę. Jest tam kolega z zespołu.
nie chcę tutaj udawać jakiegoś fachowca.
Podał, ładnie odebrał, ale niestety stracił.
Filmik jest zrobiony tylko i wyłącznie, żebyście zobaczyli, jak to w ruchu wygląda, tych, którzy nie grali.
Ładne podanie. O, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola.
Oczywiście ocencie sobie sami, czy was ten tytuł interesuje, czy nie.
Ależ będzie znakomita szansa, już tylko bramkarz przed nim.
Ja myślę, że za 10-15 zł to nie jest nic
Uderzenie w stronę bramki.
drogiego.
Bramkarz górą w tej sytuacji.
Wspaniałe zachowanie bramkarza. A i teraz strata. Rzeczywiście dobre podanie. Nie ma gwizdka. Był faul i rzut wolny.
Faul.
Na boisku pojawi się dwóch nowych zawodników. Zając. Nie złapał tej piłki.
No i mamy rzut rożny.
Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Nerwowo, ale wybija. Oddalają grę od strefy obronnej. Brzęczek.
Okej, trzeba się będzie bronić. No i mamy piłkę.
Ładnie odebrali.
Już nie mamy piłki. <laughs>
Przegrywają Muszą ruszyć odważniej do przodu, bo czasu coraz mniej.
Zdecydowanie masz rację. Powinni postawić na atak, bo bronić przecież nie ma czego.
No, pokazał cały swój kunszt bramkarski.
Wybornie gra dzisiaj bramkarz.
Ach, szkoda, strata.
O fuck.
Próbował, ale nie opanował.
O, będzie ciężko, nie. A jest ok.
Niestety nie ma.
Zeszła mu ta piłka z nogi.
Sędzia pokazuje, że zaczną od własnej bramki.
Ja tutaj cały czas przyzwyczajenia naciskam guzik, włącza mi się ten menu replaya.
Brzyski.
A i wleciałem w obrońcę.
Zamocnienie dobre, ale niestety strata. Podanie zostaje przechwycone. Wychwycili przeciwnicy. Podanie. No, trzeba pochwalić go. Brawa za odbiór, ale stracił piłkę.
No nie wychodzę tymi piłkarzami do przodu i tracę piłkę. No, ale tak jak mówię, być może spalone.
Podniesiona chorągiewka, spalony.
Pogubił się w tej sytuacji i nie zauważył, że jest na ewidentnym spalonym.
Okej, minuta do końca filmiku. Tak jak mówię, ja zachęcam, jeżeli ktoś nie jest fanem piłki nożnej i nie zależy mu na jakichś tam mega nowościach, to za tą
Dobrze, że trener pozwolił się na tę zmianę, bo trzeba jak najszybciej odrabiać straty.
Dla widowiska to świetnie, będziemy mieli jeszcze zaciętą walkę o zwycięstwo.
cenę ja zachęcam do kupna tej gry, ale ocencie sobie oczywiście w przypadku 15-minutówek tą grę sami. Jeżeli ktoś jest fanem piłki nożnej i lubi tego typu tytuły, no to tutaj ten minus, że nie można grać online, myślę, że zdyskwalifikuje ten tytuł.
Zapolski. Dobrze dograł. Nie natrudził się przy tej obronie. Precyzyjne podanie.
Także ja się z wami żegnam, jak możecie to komentujcie, oceniajcie jak w każdym filmiku i mam nadzieję, że będziemy się widzieć przy następnych filmikach.
Szkoda, nie opanował piłki. Poprawić zachowanie gry.
Trzymajcie się na razie, hej i oglądajcie tam te 20 sekund ostatnie.
No świetnie są zgrani. To się nazywa kolektyw.
Dzisiaj przerwanie ich akcji to spory wyczyn.
Dobrze odebrał, ale nie potrafił opanować piłki. Nie ma gola, gdyby tylko uderzył tę piłkę ułamek sekundy wcześniej.
A tak całkowicie mu zeszła z nogi.